Reprezentuję Laboratorium Innowacji Społecznych. To jest taka jednostka miejska, która zajmuje się wieloma rzeczami, natomiast jednym z takich rzeczywiście dużych filarów jest rewitalizacja. My ten proces koordynujemy, ale też w dużej mierze realizujemy. I mniej będę mówić dzisiaj o architekturze tego założenia, które wam zaraz pokażę, a bardziej o procesie, przestrzeni i kontekstach. I w ogóle o tym, jak to się stało, że coś takiego, co wam dzisiaj pokażę, zadziało się w tym miejscu, w którym się zadziało. Czyli jak to się stało, że to powstało. Dla mnie zawsze na studiach to były bardzo ciekawe prelekcje, jak ktoś mi tłumaczył, dlaczego coś zostało zrealizowane, a nie tak właściwie, co to było. No i zapraszam was na Oksywie. Oksywie to jest taka najstarsza dzielnica w Gdyni, na północy Gdyni, która została przecięta, jak dobrze wiecie, portem. I w związku z tym Oksywie boryka się z problemami komunikacyjnymi, z pewnym poczuciem izolacji, ale też jak się jedzie na Oksywie, to się mija takie bardzo malownicze, tutaj w gdyńskim żargonie nazwane pomarańczowe żyrafy, czyli suwnice w porcie. I zaczęliśmy w 2015-2016 roku przymiarki do rewitalizacji. Świeżo uchwalona ustawa o rewitalizacji dała miastom duży zestaw narzędzi, a za tym poszły też środki unijne. No i bardzo dużo miast w całym kraju zaczęło wyznaczać najpierw obszar rewitalizacji, a potem pisać dla nich gminne programy. My bardzo postawiliśmy na konsultacyjny proces i my się uczyliśmy tych obszarów od mieszkańców i od innych interesariuszy. Jak rozmawialiśmy z mieszkańcami na przystankach, jak widzicie, w stołówkach szkolnych, czy w różnych takich sytuacjach piknikowych, to weryfikowaliśmy to, co wychodziło z takich twardych danych. Bo oczywiście oprócz tego, że mamy jakieś opinie mieszkańców, to my to musimy zweryfikować. Jeżeli chodzi o rewitalizację, to takim kwestią, którą trzeba przede wszystkim zbadać, to są kwestie społeczne, a niekoniecznie tylko przestrzenne. Przepraszam. No i tutaj ta mapa pokazuje, ta niebieska granica, to pokazuje zakres obszaru rewitalizacji, który wyznaczyliśmy na podstawie danych. On, jak widzicie, został poszerzony po konsultacjach o ta czerwona granica to jest już ostateczny, nadal obowiązujący podobszar rewitalizacji. I ta zielona kropa pokazuje to miejsce, o którym dzisiaj będę mówić, czyli to, że w ogóle udało się włączyć to do obszaru rewitalizacji, zaplanować tam działanie i pozyskać na nie dofinansowanie, wyniknęło przede wszystkim najpierw z tego, że rozmawialiśmy.
No i zaczęliśmy poznawać to miejsce. Najbliższym takim założeniem mieszkaniowym obok tego terenu, obok tej zielonej kropki jest rejon ulicy Żeglarzy. Tutaj widzicie blok komunalny, jeden z najbardziej zadłużonych bloków komunalnych w Gdyni, 47 mieszkań w starym hotelu robotniczym. Mieszkania ze wspólnymi łazienkami na korytarzach, przedzielone takimi ściankami, że jak się kopnie, to generalnie można zrobić dziurę w ścianie. No i środowisko raczej trudne i raczej też postrzegane przez innych mieszkańców jako niebezpieczne. Natomiast za tym budynkiem na ulicy Żeglarzy rozciąga się park. To jest taki lasek seminaturalny, który w latach 50. został założony przez studentów Akademii Marynarki Wojennej oraz mieszkańców, co sprawia, że to jest bardzo zróżnicowana roślinność. Tam są drzewka owocowe, obok bardzo wielu gatunków drzew liściastych i iglastych. No i to jest taki parczek, gdzie z jednej strony znajdują się takie samorobne miejsca oddolnie stworzone przez mieszkańców wypoczynku, jak tutaj widzicie w prawym dolnym rogu. Z widokiem ten budynek, który tam jest, to jest Sea Towers w tle widocznym. Ale też ten lasek był głównym takim przejściem komunikacyjnym do górnej części dzielnicy, gdzie jest więcej autobusów i usług typu sklepy, Biedronka, biblioteka, szkoła. Żeby pokonać ten lasek, ludzie szli no, takimi ścieżkami, duktami. Często, tutaj jest zdjęcie akurat w ładnej pogodzie, ale w złej pogodzie można sobie wyobrazić, jak to wygląda, zwłaszcza że do pokonania jest wysokość około 35 metrów, więc teren dosyć zróżnicowany wysokościowo, dosyć niebezpieczny, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo poruszania się tam. No ale zaczęliśmy dzięki rewitalizacji, dzięki temu procesowi patrzeć na ten teren w takim większym, szerszym kontekście, czy to mógłby być nowy park, nazwijmy go w cudzysłowie jeszcze Park Północny, dla tych północnych dzielnic albo chociażby dla Oksywia w Gdyni. W 2017 Rada Gminy uchwala gminny program rewitalizacji. Tutaj macie załącznik graficzny do tego programu i dla Oksywia jednym z takich ważniejszych założeń przestrzennych było szycie tej dzielnicy, bo ten podział na górną część Oksywia i dolną część Oksywia jest nadal wyraźny i był i faktycznie jeżeli chodzi o przemieszczanie się piesze czy rowerowe, było to bardzo utrudnione, a to też powodowało, że ludzie z góry nigdy nie schodzili na dół, bo tam mieszka ta w cudzysłowie patologia.
I my dużo takich mniejszych i większych inwestycji i uwagi poświęciliśmy temu, żeby to jakoś zszyć. Ta plama zielona na mapie pokazuje właśnie teren tego parku. Natomiast tutaj po prawej stronie, nie wiem, czy będzie widać strzałkę, nie, o tu. Było dużo takich inwestycji komunikacyjnych małych w skali miasta, może mało spektakularnych, typu zrobienie chodnika wzdłuż ulicy, którą starsze osoby pokonywały idąc po jezdni, albo zrobienie jakichś schodów po miejscu, gdzie były przedepty i było dosyć niebezpiecznie. I tworzyliśmy takie właśnie, powiedziałabym, agrafki, które spinają tą górną i dolną część miasta. Jednocześnie Gminny Program Rewitalizacji to jest 6 podobszarów. Ja tutaj nie będę mówić o wszystkich, ale to jest też 45 przedsięwzięć i społecznych, i inwestycyjnych do zrealizowania tak naprawdę w 6 lat, bo dużo z nich było finansowanych przez fundusze unijne, które się oczywiście rządzą swoimi prawami, jeżeli chodzi o sposób i czas ich wykorzystywania. Dla tej integracji Oksywia Górnego i Dolnego, i to był też wymóg Urzędu Marszałkowskiego, który rozdysponowuje środki, że na każdym podobszarze, który korzysta z tych środków, co najmniej jedna inwestycja musi powstać na podstawie konkursu architektoniczno-urbanistycznego. To był ich wymóg po to, żeby zapewnić, że rozwiązania, które będą zaproponowane w rewitalizacji, będą może wyższe niż na podstawie zwykłego zamówienia publicznego. Oczywiście to pewnie było też trochę odpowiedzią na tą taką postrzeganie rewitalizacji jako czegoś negatywnego, czyli zabetonowywanie rynków i tworzenie takich miejsc, które niekoniecznie są przyjazne, ale podobają się włodarzom niektórych miast. No więc my wiedzieliśmy, że tutaj trzeba będzie zrobić konkurs. No ale zrobienie <laughs> konkursu na takie miejsce wcale nie jest łatwą sprawą, dlatego że jest bardzo dużo rzeczy do wzięcia pod uwagę. Po pierwsze trzeba też liczyć zasoby osobowe, które mamy w jednostkach i które mogą coś takiego ogłosić, realizując równolegle tych 45 przedsięwzięć. No ale zaczęliśmy analizy planistyczne. Tutaj studium u góry po lewej stronie mamy wyrys ze studium ówcześnie obowiązującego. Wiedzieliśmy, że ten teren w części nadal ma powstać i chcemy, żeby pozostał terenem zielonym. Część wiedzieliśmy, że będzie przeznaczona pod zabudowę mieszkaniową, ale z dużym udziałem zieleni. Wiedzieliśmy, że będzie trochę nowy, skorygowany układ komunikacyjny. No i potem za tym idą oczywiście kolejne analizy. Analiza własnościowa, która pokazuje, że tak właściwie ten las nie jest gminny, to jest skarb państwa, trochę terenu Agencji Mienia Wojskowego, która prowadzi z miastem co prawda rozmowy, czy miasto by tego nie przejęło, a może by przejęło. Więc to są wszystko pewne, cała siatka powiązań. Do tego dochodzą tereny osuwisk i ogólnie skomplikowana sytuacja taka topograficzna tego terenu. No i żeby to wszystko jakoś ująć, ugryźć, no bo idziesz przez ten teren, widzisz, gdzie jest ścieżka, ale pokazać to na mapie jest dużo trudniej, zwłaszcza jak nie masz mapy z inwentaryzacją całej tej zieleni. No i zaczęliśmy od takich koncepcji, które zlecaliśmy biurom architektoniczno-urbanistycznym. Tutaj po prawej stronie na dole macie taki wyrys z jednego z takich koncepcji masterplanu. I też pomagało nam biuro A2P2 przy stworzeniu wytycznych do konkursu. Równolegle bardzo nam zależało na tym, żeby ten park, ta idea tego lasu, trochę zagnieżdżać ją w umysłach ludzi, czyli że to nie jest już tylko taki niebezpieczny las przy Żeglarzy 5, do którego lepiej nie wchodzić, tylko że to potencjalnie może stać się terenem rekreacyjnym dla całej dzielnicy. I robiliśmy takie kilka wydarzeń organizujących tą społeczność, albo w ogóle zainteresowywaliśmy <laughs> ludzi tym pomysłem, który szczerze mówiąc nie jest tylko nasz, bo oczywiście Rada Dzielnicy, mieszkańcy mówili, fajnie by było, jakby tutaj coś było. Jednym z takich wydarzeń był konkurs dla organizacji pozarządowej, która razem z mieszkańcami stworzyła taki projekt artystyczny i to były takie lampy, huby stworzone z żywicy, które oni potem wieszali na tych drzewach, które częściowo oświetlały niektóre miejsca w lesie. No i takie cykliczne sprzątania tego lasu. Jak widzicie tutaj ilość śmieci, to nawet to jest ułamek tego, co znaleziono w tym lesie. I dzięki temu ludzie nam sami przypominali, a co z tym laskiem, kiedy ten lasek? No i w 2021 ogłaszamy w końcu konkurs. Pamiętamy, że 2020 był wyjątkowym rokiem. W 2001 udało się ogłosić konkurs na koncepcję architektoniczno-urbanistyczną, która się składała z dwóch takich części. Z jednej strony koncepcji na cały ten las, ale z drugiej strony na część realizacyjną, która miała dotyczyć takiego traktu najważniejszego dla mieszkańców, czyli przejścia tak właściwie, stworzenia bezpiecznego przejścia między blokiem tutaj rejonem żeglarzy na południu, a tym rejonem Oksywia na północy. Ta żółta kreska pokazuje ulicę, która jeszcze nie istnieje. To na razie jest taka ulica gruntowa, Wręcz ten dojazd od ronda jeszcze w ogóle nie istnieje. Natomiast jest to założenie urbanistyczne, które jest teraz procedowane w planie miejscowym i takie docelowo ma być. W założeniach konkursu najbardziej nam zależało na realnej poprawie komunikacji pieszej między częściami dzielnicy i poprawie bezpieczeństwa. Też poprawie wizerunku Oksywia, które przez wiele lat było taką dzielnicą, lepiej tam nie zajeżdżać. No i oczywiście wybranie takiej koncepcji, która będzie miała najlepsze rozwiązania pod względem środowiskowym, też racjonalności ekonomicznej wykonania i utrzymania. Pierwszą nagrodę otrzymało takie biuro Pracownia Projektowa Kaja Pobereżny. Oni wprowadzili, przeczytam wam tutaj to na dole wypowiedź, to jest z pracy konkursowej. Oni do tego parku chcieli wprowadzić kontrast. Oni mieli takie poczucie, to jest taki lasek, w którym czujesz się jak w lesie, ale jednocześnie cały czas słyszysz odgłosy pracującej stoczni i pracującego portu. Jednocześnie tam jest zieleń, ale też to przejście, więc bardzo intensywnie użytkowany przez ludzi trakt komunikacyjny. I oni zauważyli w tym lesie dużo kontrastów. Były miejsca niebezpieczne, były miejsca bardziej przyjazne. I oni, żeby podkreślić ten kontrast, wprowadzili taką dużą pomarańczową, kontrastową konstrukcję do tego lasu, która miała być konstrukcją dla oświetlenia. I dwie ścieżki meandrujące, jeżeli chodzi o ten trakt pieszy. Jedna bardziej dostępna, która nie miała schodów, a druga szybsza ze schodami. Co interesujące, ta pracownia <laughs> nie zdecydowała się podjąć trudu zrobienia projektu budowlanego i wykonawczego, bo oczywiście koncepcja konkursowa to jest jedno, ale zaczyna się potem praca nad prawdziwym wyzwaniem. Projekt budowlany i wykonawczy stworzyła autorska pracownia architektury KAD z Warszawy. No i oni, bazując na tej koncepcji, stworzyli już ostateczny projekt. Ale od razu chcę powiedzieć, że takiej inwestycji nie da się zrobić za biurka. To jest inwestycja, którą trzeba było projektować na żywo. Projektanci przyjeżdżali do nas co tydzień i też z naszej strony architektki u nas zatrudnione z nimi współpracowały. Tutaj jest już na żywo rewidowany przebieg tej trasy, bo zależało nam bardzo, żeby nie wyciąć żadnego drzewa. I to się udało. Oprócz oczywiście jakichś drzew, które były już trochę złamane, albo które były chore, albo które były małymi podrostami, ale nie wycięliśmy żadnego drzewa, które wymagałoby pozwolenia na wycinkę. Tutaj bardzo dużą jakby cześć trzeba też oddać firmie budowlanej, Taki generalny wykonawca FBL, czy polecam. I firmie, która zapewniła konstrukcje drewniane. Tutaj pokazujemy kilka zdjęć z budowy, bo to był naprawdę duży wysiłek taki ciesielski, żeby to wszystko zrobić. Cała konstrukcja jest drewniana, ona jest wsparta, oparta na takich kotwach, jak widzicie na dole, które też były prototypowane. One wspierają zarówno konstrukcję drewnianą, jak i konstrukcję oświetleniową. I też tutaj to zdjęcie z tą ręką to pokazuje, jaki łącznik musimy jeszcze zaprojektować, żeby połączyć różne elementy tego przejścia. No i mamy trakt leśny. To są dwie meandrujące ścieżki. One mają ścieżka szybka i ścieżka dostępna. Na tej ścieżce dostępnej nie ma schodów przez całą długość tego traktu, czyli jesteśmy w stanie przejść wózkiem lub na wózku przez całą tą długość, pokonując 35 metrów. Udało się nie wyciąć żadnego drzewa, to już mówiłam. Tutaj pokażę wam kilka zdjęć, które pokazują właśnie tą bliskość przyrody i w co my się wpasowywaliśmy. Tutaj szczególnie widać też te modyfikacje tego traktu po to, żeby drzewa były nienaruszone. Dzięki temu też, że wkładaliśmy, znaczy system, nie było fundamentowania w takim tradycyjnym znaczeniu tego słowa, były te kotwy, to miało też na celu jak najmniejszą ingerencję w systemy korzenne tych drzew. Tą główną trasę, jak wiecie, jak już mówiłam, podkreśla ta pomarańczowa konstrukcja i odwołuję się teraz do Was do tego pierwszego slajdu z tymi pomarańczowymi żyrafami, bo to też jest nawiązanie do tego industrialnego charakteru dzielnicy i portu. Ta konstrukcja, oprócz tego, że jest fajnym takim elementem wizualnym, ona też skrywa okablowanie, czyli my oświetlenie też puściliśmy górą po to właśnie, żeby nie naruszać systemów korzennych. I to oświetlenie zostało tak zaprojektowane, żeby nie zanieczyszczać światłem, bo to jest las, wiemy, że tam mieszkają zwierzęta, dla nas to było bardzo ważne, żeby jak najmniej ingerować. Kąt padania <laughs> tych opraw świetlnych jest taki, żeby faktycznie oświetlić tylko ten chodnik, znaczy tą trasę, <laughs> nie nazywałam tego chodnika. I rzeczywiście ona jest zawieszona tak 4 do 4,5 metra nad trasą i bardzo to podniosło poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza w nocy, która już wiadomo zimą nastaje o godzinie 17. Bardzo było dla nas ważne, żeby to był projekt uniwersalny, czyli dostępny dla ludzi o różnym stopniu mobilności. I wszystkie te, o ile oczywiście to możliwe, bo wszystkie te rampy mają nachylenie maksymalnie 10 stopni. Idealnie byłoby, gdyby miały 6 stopni, niestety to się nie udało. 10 stopni nie jest przekroczone i mamy odsłuchy, że jest to bardzo wygodne.
rozwiązanie. Mamy poręcze tam, gdzie są rampy i schody, natomiast tutaj, jak widzicie tą ławkę, ona nie jest z tyłu zagrodzona, głównie dlatego, żeby też zwierzęta miały gdzie mogą swobodne przejście przez ten trakt. Stworzyliśmy mały naturalny plac zabaw i to się stało takim naprawdę naturalnym miejscem spotkań, bo mamy tutaj dosyć aktywną społeczność psiarzy i sąsiadów, którzy regularnie się tutaj spotykają. I za ten park otrzymaliśmy główną nagrodę w konkursie Lider Dostępności w kategorii Przestrzeń Publiczna w tym roku. I ja wam puszczę taki krótki filmik dwuminutowy, żebyście zobaczyli, bo zdjęcia trochę nie oddają tego parku. Czy już nie mamy czasu? Bo mogę przejść. <laughs> Ten film jest też dostępny na YouTube, więc jak nie mam czasu, to wolę powiedzieć dalej.
Leć, leć.
<laughs> Dobra. Jesteśmy w dzielnicy Oksywie, która w obszarze rewitalizacji i dla której zaplanowaliśmy szereg działań, które mają poprawić sytuację taką przestrzenną i społeczną tej dzielnicy. To jest lasek, który jest taki seminaturalny, został założony w czynie społecznym w latach 50. Przez marynarkę wojenną i przez mieszkańców dzielnicy. To jest lasek, który został nam wskazany przez mieszkańców jako miejsce z wielkim potencjałem rekreacyjnym dla wszystkich północnych dzielnic miasta, ale jednocześnie miejsce, które, żeby je pokonać, trzeba pokonać różnicę terenu około 35 metrów. W związku z tym były bardzo duże problemy, żeby suchą nogą bezpiecznie przejść z jednej części dzielnicy w drugą.
Na etapie koncepcji, no bo tym się zajmowaliśmy, no staraliśmy się znaleźć optymalną ścieżkę pod kątem po prostu spadków, czyli musieliśmy rozciągnąć trasę ścieżki tak, żeby nie było dużych, żebyśmy nie pokonywali dużych nachyleń.
No, ta ścieżka łączy dwa poziomy Oksywia, czyli dolne Oksywie z górnym Oksywiem. Naszym założeniem było, żeby zbudować z jednej strony dla osób, które są w stanie pokonać ją szybko, dobrego, łatwego przejścia na skróty przez las z dolnego tarasu na górny. I tu pojawiają się podesty i schody, z których mogą osoby sprawne skorzystać i bezpiecznie przejść. Z drugiej strony mamy dużo osób, dla których te schody będą wyzwaniem, a chcieliśmy, żeby one tak samo mogły z tej ścieżki korzystać i myśląc w bardziej uniwersalny sposób i kierując się zasadami projektowania uniwersalnego, zaczęliśmy szukać, co zrobić, żeby tutaj poprowadzić tą ścieżkę może w trochę bardziej zawiły sposób, ale taki, który pozwoli na to, żeby spokojnie przejechać tutaj wózkiem, żeby osoba starsza mogła, nie bojąc się tych schodów, przejść, jednocześnie Mając po drodze różne miejsca, w których może się zatrzymać, odpocząć.
To jeszcze nie koniec mojej prezentacji, Jacku.
Już chciałem zadać pytanie.
No i co dalej? Jak widzicie, tutaj mamy tablicę informacyjną tego tutaj naklejka zasłania, ale patrząc na napis AĆ rewitalizację, myślę, że mogę się domyśleć, co tam jest napisane. Też mamy taki napis Oksywie bez zmian. I my faktycznie obserwujemy mocno nastroje społeczne, które wydarzyły się po zbudowaniu tej inwestycji, bo oprócz tego, że to ułatwiło komunikację mieszkańcom, to się stało takim trochę wiralowym miejscem, gdzie ludzie przychodzą sobie, więc natężenie ruchu i ewentualne oczy na takie aspołeczne zachowania jak śmiecenie, picie czy zażywanie narkotyków w przestrzeni publicznej, no może wkurzać niektórych. Jednocześnie patrzymy sobie na <laughs> komentarze w sieci, bo to jest jedyna nasza inwestycja, która wywołuje takie poruszenie. No i tutaj są dwa komentarze obok siebie, że świetna inwestycja, a z drugiej strony 4 miliony za 350 metrów ścieżki przez las. Faktycznie inwestycja kosztowała 4 miliony, włączając koszt konkursu. I można się zastanawiać, czy faktycznie to jest warto. Moim zdaniem warto. I też dlatego, że niedaleko zbudowaliśmy centrum sąsiedzkie, gdzie jest na przykład oddział dziennego wsparcia psychiatrycznego. I tam to miejsce stało się faktycznie dla różnych grup mieszkańców takim miejscem oddechu i miejscem, gdzie ten dobrostan psychiczny można sobie trochę podreperować. Co nie zmienia faktu, że nadal mamy Żeglarzy 5 i są takie opinie, że lepiej tam nie spacerować. Natomiast to już jest trochę nasza też tolerancja na budynki, które wyglądają trochę inaczej niż budynki deweloperskie, bo mnie osobiście nigdy nic tam złego nie spotkało. Tutaj jest jeszcze są takie zarzuty dla nas, że to jest trasa w środku niczego. Z jednej strony zaczyna się przy budynku Żeglarzy 5, widzicie, to nie są ciekawe okolice. Wychodzi się na taką wiatę śmietnikową i wychodzi się na taką ścianę budynku. Natomiast my wiemy, że ten budynek będzie rozbierany, dlatego że stan techniczny jest nie do odratowania tego budynku, plus warunki mieszkaniowe po prostu dla mieszkańców nie są tam dobre. I mamy nadzieję, że teren zostanie zainwestowany w dużo bardziej lepszy sposób. Czy to będzie budownictwo komunalne, czy nie. A z drugiej strony kończy się takim wejściem, żeby wejść do tego parku, trzeba przejść przez takie tutaj właśnie trakty, niekoniecznie ciekawe, ale też wiemy, że będzie tam zaraz albo w niedługim czasie, kilkuletnim, nowa ulica.
I wracam do tego tematu procesu, przestrzeni, kontekstu, bo jak wiecie, zaczęliśmy o tym myśleć od 2015 roku, czyli to już jest 10 prawie lat myślenia, jak zmienić to miejsce. I wiemy, że ten proces się nie skończył, bo teraz aktualizujemy program rewitalizacji, będziemy się starać o nowe środki unijne po to, żeby zrobić drugi etap parku, że ta przestrzeń się zmieni, bo będziemy chcieli rozebrać Żeglarzy 5 i zaoferować tym mieszkańcom, którzy tam są, lepsze miejsce do mieszkania. Będzie też, mam nadzieję, budowa nowej zielonej ulicy. No i też kontekst tego, jak zmieni się struktura społeczna, ale też percepcja Oksywia. I myślę, że ta inwestycja bardzo na to wpłynęła. I tak na koniec powiem wam fajną rzecz, że jak byłam tam robić zdjęcia, to właśnie taki starszy pan mnie zaczepił i mówi, fajne, co? Wie pani, że ja to wymyśliłem? No i to jest właśnie historia o tym, jak to się stało, że to się stało. <laughs> Jeszcze tylko jedną rzecz w kontekście procesu. To są wszystkie instytucje i różne podmioty, które sprawiły, że w ogóle ta dyskusja nastała, więc jakby szczególnie dla studentów to nie jest tak, że to tylko architekt albo tylko inwestor. I teraz już dzięki. <laughs>
Dzięki.